Witam Was wszystkich serdecznie z nadwody i tak jak od razu mówię, nie jest to film, na którym chcę się pochwalić swoim, swoim oczkiem wodnym. Chcę wytestować kamerę podwodną w końcu, bo wiele osób do mnie pisało, jak ta kamera się zachowuje w lecie, na brudnej wodzie. Powiem szczerze, nie wiem, bo nie próbowałem jej nigdzie, bo tak jak pisałem, kamera czeka nad Solinę, gdzie woda jest bardzo czysta. Jedziemy tam dopiero we wrześniu, a nie chcę jej wcześniej zepsuć. Więc dlatego dziś uznałem, że przetestuję kamerę w oczku wodnym. Jak widać, kamera już załączona. Wkładam ją w najgłębsze miejsce w oczku wodnym, tak jak mówiłem, na głębokość półtora metra. Na tą chwilę nie widać nic, woda jest bardzo brudna. Kamera jest na dnie. Tutaj widać w donicy zasadzony grążel. Teraz jestem na, na samym dnie. Tutaj widać pompę, która pompuje wodę. Jest umieszczona na głębokości metr dwadzieścia na takiej półeczce. A więc nie można powiedzieć, coś widać. Na dnie oczka de facto nie ma nic, bo jest tylko ta pompa i dosłownie dwie donice. Jedna tutaj z grążelem, no to ją widać. O, i druga jest nieco dalej, posadzona w niej jest lilia. Ale jednak coś widać.
Czas na krótkie podsumowanie naszej kamery i powiem, że nie jest źle. Nawet bym powiedział, że jest dobrze, bo w tak brudnej wodzie coś tam gdzieś na dnie zobaczyć. Ja jestem zadowolony. Obraz, który Wam y, przedstawiam, nie jest bezpośrednim przesyłem z kamery, bo kamera nie ma funkcji nagrywania. Nagrywałem telefonem ten monitor, więc Wy macie dużo obraz, macie dużo gorszy niż ja. Bezpośrednio to widzę na tym monitorku. Za sto pięćdziesiąt złotych można tą kamerę polecić. Tak jak mówię, ja tą kamerę kupiłem tylko nad Solinę, potem nie wiem, nawet jak się zepsuje, to i tak z niej będę zadowolony. No mam nadzieję, że jeszcze troszkę mi posłuży. Dziękuję Wam za oglądalność. Proszę o zostawienie subskrypcji. Do zobaczenia nad wodą.